Cześć, jestem w Zagłębiu Motocykli w Czeladzi. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Tutaj się buduje nowa hala. Na wiosnę ma być dwupiętrowy obiekt. E, przyjechałem tutaj obejrzeć M B P C tysiąc dwa V. To jest konkretnie ten sprzęt. Wygląda naprawdę okazale. Jakościowo jest ok. E, parametry ma takie jak duży Rebel. Światła w ledzie, wyświetlacz, e, T F T. Mm, wrażenia z jazdy, no to, to, to zapraszam Was na jazdę testową. E, wizualnie jest wszystko ok. Nie widzę tutaj żadnego, mm, żadnych niedoróbek, tak jak w Bendzie, e, wystawał silikon, czy jakieś takie niedoróbki były, no to po prostu jazda już zupełna. E, natomiast tutaj fajnie są przyszlifowane te cylindry, widać jak frezem to zostało pociągnięte po malowaniu proszkowym, widać uszczelkę pod głowicą metalową, e, później też frezem palcowym jest to ładnie objechane, dodatkowa obróbka. A filtr widzę tutaj. Jest też wymiennik ciepła, żeby najpierw grzać, potem studzić olej. No a szczegóły to Wam opowiem, jak tym się jeździ. Hamulce, e, marki, chińskiej marki, e, ale to jest podobno Brembo. Mm, pasek, to mnie interesowało. Pasek napędowy. Napęd realizowany za pomocą paska, jest wspomaganie sprzęgła. E, dla mnie trzeba było trochę poregulować tutaj klameczki. Kwestia regulacji. E, obawiałem się trochę, że będą te sety wystawione, e, daleko. Myślę, muszę, muszę to przymierzyć, czy uda mi się tutaj z setami. Natomiast dla mnie idealnie, w porządku. Mówią niektórzy, że twarde siedzenie, że to, że tamto. Nie, do siedzenia bym się nie przyczepiał. No to palimy maszynę i w drogę. Pierwsze kilometry to tak naprawdę wyczucie motocykla, wyczucie sprzętu, a jak rusza, jak skręca, gdzie są te wszystkie, em, manetki umiejscowione, no znaczy, że one są na swoim miejscu, ale w porównaniu ze sprzętem, na którym się jeździ codziennie, e, ta ergonomia, trzeba go trochę wyczuć. Mm. Tutaj miałem okazję akurat jechać po tej drodze lokalnej, łata na łacie, e, bardzo trzęsło. Trudno mi było wyłapać, czy to jest kwestia twardego zawieszenia, czy kwestia dziur, jedno i drugie. On jest dość twardy. Pierwsze, co zauważyłem, to delikatnie, lekko mm, działający gaz. Ride by wire, on jest sterowany elektronicznie i ten pierwszy centymetr, ta, ta dwadzieścia do trzydziestu procent gazu, który odwijamy, to jest powiedzmy bardzo delikatnie. Jadąc po tak wyboistej drodze jak tutaj, musiałem uważać, żeby mi prędkość nie skakała, ponieważ no, przy tych, przy tych drganiach mógłby przyspieszać. To jest pierwsza rzecz. Wydaje mi się, że przez tą, przez tak szeroką oponę, jaka jest z tyłu zamontowana, on gorzej skręca. Nie ma takiej chęci, trzeba go mocno pchać w zakręt. Owszem, skręca. To jest cecha produktu. Trzeba go zwyczajnie wyczuć. Sety ustawione bardzo fajnie, dosyć duże, podobnie jak w tych klasycznych cruiserach, jak w leciwych Yamahach, jak w Harley'ach jakiś czas temu. Bardzo wygodnie. Mnie akurat to odpowiadało pod względem umiejscowienia dźwigni, zmiany biegów hamulca jest ok. Jest wspomaganie sprzęgła, jest, są, są dwie tarcze hamulcowe z przodu. Hamulec działa dość twardo, ale nie zauważyłem, żebym czuł masę motocykla. Ponad dwieście sześćdziesiąt kilogramów, on waży dwieście sześćdziesiąt cztery albo osiem, ale nie zauważyłem, żeby on sprawiał wrażenie jakiegoś ociężałego. Może też dlatego, że to przednie zawieszenie jest dosyć sztywne, więc nie widziałem, żeby on jakoś tak nurkował. Nie ma tendencji, jest raczej nerwowy pod tym względem, czyli tak drży na tych nierównościach. Nie zauważyłem, żeby on nurkował i żeby było tak jak w Royalu mam, gdzie czuję, że ten hamulec się męczy. On się zatrzymywał. Kwestia wyczucia tego. Biegi bardzo, bardzo przyjemnie pracują. Podobnie jak w Royalu, nie tak dobrze jak w Hondzie. Jest takie puknięcie i ważna sprawa, ale to jest cecha związana z napędem paskiem. Przy redukcjach, kiedy zrzucam biegi w dół i puszczam sprzęgło, nie ma tego stuknięcia, gdzie napęd musi łańcuch napiąć. Napęd łapie, jak gdyby silnik zaczyna hamować i pierwsze co, to czuć, że on stuknie. Stuknie i wtedy złapie sprzęgło i hamuje. I to jest takie charakterystyczne we wszystkich motocyklach, których napędzanych za pomocą łańcucha to zauważyłem. U mnie też. Natomiast tego nie ma w momencie, kiedy robimy międzygaz. Ja staram się robić międzygaz, żeby to wyeliminować. Próbowałem tutaj zygzakować, no nie specjalnie przy tych W zygzakach to wychodziło. Silnik pięknie pracuje. Bardzo przyjemnie, łagodnie. Trochę po jakimś czasie może być jak gdyby niepokojący ten gwizd, bo on dla kierowcy gwiżdże. Słychać tutaj taki charakterystyczny gwizd, ale znowu z tyłu, za motocyklem, ponieważ fala dźwiękowa rozchodzi się za motocyklem, on ma przyjemny bas. Nie sądzę, że trzeba było jakiś wydech akcesoryjny. Oczywiście niektórzy, niektórzy lubią taki głośny wydech, więc będą mogli sobie to kompletować. Natomiast on jest cichy, tą moc czuć, ale nie jest nerwowy. Tą moc rozwija przyjemnie. Na papierze jak mamy siedemdziesiąt kilowatów, czyli tam osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych i około stu niutonometrów, wydaje się, że to będzie potwór, po prostu odwijam gaz i nie wiem, prawie idzie na koło. Nie, on po prostu idzie, on się zwija i to um, sprawnie przyspiesza, bo z pięćdziesięciu robi się siedemdziesiąt moment na czwórce, to bez żadnego problemu. Nie miałem tutaj okazji akurat, ponieważ no, do obwodnicy było daleko, do dwupasmówki też daleko, nie wiem jak on się będzie sprawował na, na ekspresówce. Natomiast tutaj w takiej jeździe miejskiej to bardzo przyjemnie się jechało. Ale do samego takiego krążenia, jak, jak, jak jeżdżę bombowcem, no to bardziej preferuję bombowca, on jest taki bardziej zrelaksowany, bardziej komfortowy. Natomiast M B P jest twardy, wybiera te nierówności, ale czuć je na kierownicy. Troszkę wibracji też czułem. Zauważyłem, że jadąc w zakręcie czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, mm, przejeżdżając po nierównościach typu studzienka, tył jest taki nerwowy. Nie wiem, czy to jest ze względu na wagę, czy na monoszok, czy na zawieszenie. To jest kwestia zawieszenia. A jakoś w nerwowy sposób reaguje ten tył. On nie przechodzi gładko, tylko, tylko nerwowo. To jest, to zdecydowanie trzeba się przyzwyczaić do tego. Zatrzymując się i podpierając motocykl prawą nogą, opiera się o osłony wydechu. I na początku obawiałem się, że no, będzie można sobie przypalić nogawkę. No i tak też pytałem panów w salonie, czy Czy to stanowi jakiś problem? Panowie mówią, że jest to ciepłe, ale że nie, nie czuć tego. I faktycznie to, to jest, to jest prawda. Nie czułem przez spodnie, żeby w jakiś sposób oddawało to ciepło. Owszem, jak stałem, podpierałem się, no to dotykam łydką, dotykałem tej osłony wydechów, konkretnie dwie rury. To one są ciepłe, ale nie czułem, żeby w jakiś sposób mnie to parzyło, także punkt za to jak najbardziej. Podnosząc motocykl ze stopki, przechylając go do pionu, nie czułem jego wagi. To jest na pewno zaleta. Na pewno też przez to, że on jest niski i przesuwałem go jak gdyby udami, nie wspierając się na nodze, nie ciągnąc za rękę. Być może dlatego, ale nie czułem tego. Kiedy czułem wagę motocykla? Wtedy, kiedy chciałem się cofnąć na prostym. Rzeczywiście, wtedy chcąc, mimo tego, że mam płasko całą stopę postawioną, no to jednak chcąc przesunąć te dwieście sześćdziesiąt parę kilogramów, no to trzeba się przyłożyć. Owszem, da się rady, ale to, no to tak powiedzmy spokojnie. Gwałtownie się nie da tego zrobić. To jest jedyny moment, jak gdyby przy, przy hamowaniu nie czułem tej wagi, w innych momentach też nie. Podsumowując, nowoczesny motocykl, świetna, odważna linia, bardzo dobre parametry na papierze, dobrze oddający moc, nie jest tak narowisty jak powiedzmy tam M T zero siedem czy, czy Hornet, ale on łagodnie oddaje tą, tą moc i no, przybywa tej prędkości szybko na, na liczniku, ale nie wyrywa w taki sposób, że, że chce nam iść na koło. Także jest stonowany, on przyspiesza mocno, no, no niemal jak pocisk, ale, ale jest taki stonowany. Trochę twarde zawieszenie, nieco nerwowe, nowoczesna technologia, przyjemny silnik V dwa, wspomaganie sprzęgła, dobre hamulce, fajnie działająca skrzynia biegów. Propozycja godna uwagi.
Reasumując, fajny motor, ale nie dla mnie. Nie dla mnie, dlatego że e, według mnie jest zbyt wrażliwe to zawieszenie, zbyt nerwowe. Na łukach tył podskakuje, silnik super, mm, ale nie mogłem wyczuć hamulca, plus za ruszanie z wolnych obrotów. To jest fajna rzecz. Natomiast jakoś w całość nie jest taka jednolita. Coś, coś mi brakuje. Do tego jeszcze motocykl mi nie chce skręcać, mocy jest dużo, silnik jest fantastyczny, ale całość mi się nie zgrywa. Według, według mnie on ma jak gdyby dwa oblicza. To jak wygląda, wygląda kosmicznie, wygląda fantastycznie. Jeśli by na przykład połączyć własności jezdne, czyli e, zawieszenie, zachowanie na drodze, chęć do skręcania z reakcją na gaz, taki jak ma na przykład Hornet z jego wyglądem, no to jest po prostu kosmos. To wypruwam sobie żyły, żeby mieć go w garażu, a nawet dwa. Natomiast tutaj wygląda kosmicznie, faktycznie jest fajny motor, jeździ przyjemnie, ale nie ma tej spójności. Dla mnie zbyt, zbyt nerwowy, nie chcę skręcać. Hamuje, owszem, hamuje, ale jakoś nie byłem tak pewien. Kwestia przyzwyczajenia. Nerwowe zachowanie przy czterdziestu pięćdziesięciu na godzinę, na godzinę na łagodnych łukach, na, na studzienkach. To tyle. Generalnie to by mi się nie zgrywało. Dla mnie osobiście. Ale jest to tylko moje odczucie, muszę być obiektywny i powiedzieć, co ja myślę. W każdym razie ja go nie wezmę pod uwagę właśnie z tych, z tych względów. Ale byli inni panowie, którzy, którzy byli zachwyceni. Mówili, że tam ktoś jeździł na, na Rebelu i jemu się akurat lepiej jeździło. To jest właśnie indywidualne podejście. Mnie może nie podejść, ponieważ podejdzie mi jakiś inny motocykl, ale komuś innemu bardzo chętnie. Natomiast technicznie tak, zawieszenie upside down, e, Kayaba, e, widelec z przodu, wszystko super. Napęd paskiem, napęd do napinania co cztery tysiące kilometrów, jak tam czytałem na naklejce. Oprócz tego pierwszy serwis po tysiącu kilometrach, po, po tysiącu kilometrów, a kolejne co pięć tysięcy kilometrów. Więc bardzo rozsądnie. To, to, to jest tak, że właściwie Robiąc rozsądne wymiany oleju, no to faktycznie to ja bym robił dokładnie tak samo. Po tysiącu zrzucam olej, a potem jeżdżę sobie spokojnie i potem co pięć tysięcy i to jest normalne dbanie o motocykl. No powiedzmy nie, nie, nie gotując go jak na nauce jazdy a, na placu, tylko, tylko przy przelotach. Szkoda, że nie miałem okazji jeździć po takiej naprawdę super, super nawierzchni jak jakaś autostrada, jakaś ekspresówka. Myślę, że tam by się bardzo dobrze sprawdził, bo tam by nie było tych drgań, co na tych kocich łbach tutaj w Czeladzi. Dziękuję bardzo panom z Zagłębia Motocykli, którzy udostępnili mi testówkę do, do jazd próbnych. Ogarnęliśmy testówkę właściwie z marszu, także bez żadnych problemów. Jeśli chcecie spróbować, to zapraszam. Jedźcie do Czeladzi, możecie zobaczyć jeden egzemplarz w salonie, drugim, drugi jest dostępny do jazd testowych. Motocykl cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem i w sumie pod względem technicznym, jak i cenowym to jest ciekawa, interesująca oferta. Także zapraszam. Tymczasem szerokiej drogi, cześć.